Ja mam nadzieję, Bonus, że te wszystkie filmiki, które teraz publikujesz, te wszystkie rzeczy, które mówisz, to nie jest tylko akcja promocyjna z twojej strony i głęboko wierzę, że ty się z tej walki nie wycofasz prędzej czy później. A ci sami twoi przyjaciele, koledzy, którzy tak usilnie cię do tej walki namawiają, wiedząc, że wiadomo, z jakimiś tam rzeczami się zdrowotnymi borykam, to ci sami koledzy później cię z tej klatki wyniosą, bo to, że ja nie jestem zawodnikiem tym, który był 10 lat temu, to jest jasne, natomiast to cały czas jest i tak dużo za dużo jak na ciebie. Po tym, jak zobaczyłem te rzeczy, które publikujesz, ewidentnie taka terapia szokowa jest ci potrzebna i albo są dwie możliwości, żeby temu zaradzić. Albo się rozpędzisz i pierdolniesz głową w ścianę, albo po prostu ja pierdolnę ci w klatce i to będzie właściwie wyjdzie na to samo.